Prywiet, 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 ale dzisiaj chciałbym się do was zwrócić po polskim powitaniu. Dzień dobry, moi drodzy. Czy u mnie już jest dobry wieczór, ale wy pewnie oglądacie to we wtorek. No słuchajcie, jest pewna sprawa, bo wiele osób do mnie pisze już ostatnio, że Bezio, czy ty wiesz, że wyszedł patch 1.3? Ja osobiście w tej chwili gram na patchu 1.2 na wersji gry 2.1. Jest to wersja Returninga 2.1, ale będzie głośno, a sam patch to jest 1.2. No tak więc ja osobiście bardzo chętnie bym się na ten patch przerzucił, bardzo chętnie. A słuchajcie, what the fuck, dlaczego mnie atakujecie? Bardzo chętnie bym się na niego przerzucił, dlatego że tam ponoć są jakieś tam kilka nowości, jakieś tam głównie dodali jakieś tam kilka mieczy i jakieś dwie albo trzy zbroje, z tego co pamiętam. Jakieś mi pisaliście, no ale słuchajcie, jednakowoż save'y, co mnie niestety trochę boli, nie są kompatybilne. Co to znaczy? Że save'y moje, w tej chwili co gram już z wami 55 odcinków, to będzie pół odcinek. Mam już 55 odcinków. Ojejku, wbiłem przez ten czas 24 levele i zrobiłem dokładnie tam, no, 326 tych zapisów tutaj, nie? Łączny czas gry to jest na tą godzinę 38 godzin 28 minut. No słuchajcie. Bardzo chętnie bym się na niego przerzucił, save'y są kompatybilne. Jeśli chcecie, jeśli bardzo tego chcecie, mogę na tego patcha się przerzucić. A co to z tym skutkuje, że najprawdopodobniej jakiś miesiąc nie będzie ani jednego filmu, dlatego że będę musiał tą grę przechodzić jeszcze raz. No bardzo uwielbiam Gothica właśnie, jak przed chwilą siedziałem, tak się patrzyłem w obraz wczytywania i widziałem ten właśnie ekran wczytywania, sam nie mogę uwierzyć w to, jak bardzo uwielbiam Gothica. O, ej, zeżar ich! O, ty głupi śmieciu, czemu ich zeżarłeś? No nieważne. Nie zdałem sobie dopiero sprawę, jak bardzo ja uwielbiam Gothica Returninga, nie jak to dokładnie odmienić. I jak bardzo właśnie sam uwielbiam Gothica. Słuchajcie, moi drodzy, jeśli chciał jeszcze raz oczywiście miałbym to robić, to no trudno bym zacisnął poślady i bym to przeszedł, tak? No ale w żadnym wypadku na pewno nie było to by miłe dla was. No oczywiście jak bardzo chcecie, mogę to zrobić. Ale na serio to nie. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że nie chciałbym aż tak dużo czasu opuścić, dlatego że w ten cały miesiąc mógłbym skończyć Returninga już totalnie, a po co mam przechodzić go jeszcze raz, żeby założyć sobie lepszą zbroję i jeszcze inny miecz, więc no, Mi się to nie widzi. Może kiedyś sobie na pewno zagram na patchu 1.3. Kiedyś. Kiedyś na pewno. To nie znaczy, że jutro, ani nie znaczy, że za tydzień. To znaczy, że kiedyś. Czyli kiedyś, po prostu kiedyś. Na pewno nie widzi mi się też jeszcze raz tego wszystkiego powtarzać, bo już powtarzam się, ale nie widzi mi się to, dlatego że to jest po prostu strata czasu. Bo po co ja robiłem aż 55 odcinków, jeśli po prostu najzwyczajniej w świecie miałbym to powtarzać jeszcze raz. Tak jakby dla siebie to robić, więc no na pewno trzeba mieć w życiu jakiś umiar, że tak powiem, tego wszystkiego, więc jeśli słuchajcie, jeśli chcecie, możecie mi napisać, gdzie ją ściągnąć, albo coś takiego, bo ja jakoś nie widziałem nigdzie, żeby dało się ją ściągnąć, nie wiem, może jestem taki głupi, ale nie widziałem. No ale jednakowoż też brakuje mi, no po prostu, no tej nowości, już tak to nazwę. Jednakowoż nie jestem, tej nowości nie jest mi brak aż tak dużo, żeby po prostu zrezygnować z zagrania, znaczy z grania dalej z wami, tylko tam właśnie na własnym zakresie sobie grania, żeby po prostu przejść to na tym patchu 1.3. No tak, więc tą całą moją gadkę skrócić do minimum. Jeśli chcecie, to zmienię wersję na patcha 1.3. Skutkuje to tym, że ponad miesiąc, może tak, bo ja nie mam aż tak dużo czasu, żeby po prostu grać w Gothica, nie mam aż tyle czasu, czyli około ponad miesiąc byście musieli czekać na kolejny odcinek. Wiem, że wiele osób, jak już nie ma filmu dwa dni, to już wiele osób już wariuje i nie wie, co się dzieje, <laughs> no tak więc no. Znaczy nie, to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre. No i tak też jak mi się to nie widzi, nie wiem jak wam. Tak więc jeśli byście byli tacy dobrzy, to proszę nie piszcie mi o tym, że wiesz, że jest patch 1.3, wiesz, że jest 1.3, 1, 1.3, 1 i tak dalej. Ja oczywiście, fuck. Wiem, ja to wszystko wiem, spokojnie. Ja wiem, jestem na bieżąco trochę na The Modders. Coś tam właśnie widzę te ich wszystkie te rozmowy i tak dalej, te co tam piszą ludzie i tak dalej. Więc na pewno kiedyś sobie zagram, na pewno kiedyś jak przejdziemy returninga tego. A tak więc no, mam nadzieję, że cała ta moja gadka was wyciągnęliście z niej jakieś wnioski, czyli po prostu gramy na patchu 1.2. Mi tam się aż tak bardzo nie jest mi potrzebne jakieś tam... Aha. Aha, słuchajcie, zrobiliśmy bossa. Nawet nie wiedziałem, to był mroźny wilk. Myślałem, że po prostu on jest... Przez chwilę myślałem, że to jest jakiś po prostu co? Boss. Znaczy boss, jakiś po prostu ulepszony przeciwnik. No jednakowoż nie był ulepszony przeciwnik, tylko to był boss. No, tak więc mam nadzieję, że tutaj wyczerpałem was wszystko, co byście chcieli o tym wiedzieć, jakie jest moje zdanie na ten temat, więc No. Widzimy się już niedługo. Widzicie, szukam dalej tego smoczego korzenia. Dalej będę szukał. Bo po prostu muszę ten miecz założyć, tak czy inaczej. I wbić ten jeden level, słuchajcie, ruszamy do orków. Od razu chciałbym przeprosić, bo nie wiem, czy poprzedni odcinek, czyli 55, jest już na YouTubie. Znaczy, jak oglądacie to, to pewnie jest, ale czy był we wtorek, czy był w poniedziałek? Jeśli nie był w poniedziałek, to bardzo was za to przepraszam, ale o tym opowiem kiedy indziej. O tym opowiem kiedy indziej, dlaczego nie miałem czasu wrzucić i tak dalej. Bo to jest dosyć też ciekawa historia, więc no, dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się do następnego odcineczka. Mam nadzieję, że jeszcze we mnie wierzycie, że kiedyś zagram na tym patchu. Pewnie to będzie taki krótki, taki przelot, co tam ciekawego jest i tak dalej. No, tak więc dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się do następnego i pamiętajcie, nie miejcie nadziei. Nadzieja matką głupich, no chyba że bardzo mnie przekonacie. Ale nie proszę, nie pijcie już więcej, bo naprawdę mi się nie widzi granie na tym patchu, no znowu przerzucanie tych wszystkich save'ów, bo one są kompatybilne, więc no, koniec. Dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się do następnego odcineczka, no i cześć moi drodzy, do następnego.